Dzień dobry Jola, dzień dobry wszystkim w studio, dzień dobry wszystkim słuchaczom. Przed wyborami prezydent Biden twierdził, że wyprodukował ponad milion nowych miejsc pracy, a po takim hard, powiedzmy, sprawdzeniu wyszło, że to było dziesięć tysięcy. <laughs> Także również, że, że wszyscy studenci będą mieli darowany dług tam do jakiejś wysokości.
Polityka.
Oczywiście to było przyrzeczenie przedwyborcze, przedwyborcze, żeby młodzież zgonić do wyborów i tak dalej, i tak dalej. Tak samo z inflacją. No, inflacja jest i prawdopodobnie jeszcze zostanie i to zostanie dosyć długo na, na, na podwyższonym poziomie. Może nie taka, powiedzmy, jak to było w lecie dziewięć przecinek jeden procent, bo to już są pewne widoki stabilizacji, ale generalnie, no cóż, no trochę na, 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 na ten spadek wpłynęły ceny, ceny paliwa, ceny energii, bo te trochę spadły z różnych względów, ale, ale generalnie jeszcze niestety będziemy trochę cierpieć. I teraz jest pytanie, co z tego wszystkiego zrobi Federal Reserve, dlatego że Federal Reserve jest rozpędzony, no i a przy, przyrzeka, że jeszcze dalej będzie podnosił oprocentowania do góry. A wydaje mi się, że już jest wystarczająco. Zresztą to nie, nie jest tylko moje zdanie, bo, bo to jest zdanie, moje zdanie jest oparte na zdanie, na zdaniu pewnej grupy dobrych ekonomistów. No i wygląda na to, że y, mogą, nie mogą, a praktycznie y, przez te y, podwyżki takie gwałtowne wpędzają kraj w recesję, a, a można by to zrobić inaczej. Już wielokrotnie mówiliśmy o tym, że wystarczy od, od, odpuścić, powiedzmy, te wszystkie zakazy wiercenia u nas w Stanach Zjednoczonych, produkcji ropy naftowej, produkcji energii i na pewno może nie z dnia na dzień, ale w bardzo krótkim czasie by się to wszystko zmieniło. Także, także na, musimy na razie robić, tań, tańczyć tak, jak nam grają, no a grają nam kiepsko. Na dwa tysiące dwudziesty trzeci rok projektowany przychód do kufrów rządowych będzie pięćset siedemdziesiąt jeden miliardów. pięćset siedemdziesiąt miliardów. Wydatki, te, które są w tej chwili, te, te które muszą być, czyli Social Security dwieście dziewięć miliardów, na, na Medicare, Medic, Medicare a, i, i, i całą opiekę zdrowotną sto czterdzieści siedem miliardów, na, na, na y, obronę sto trzydzieści osiem miliardów, y, na Social Security dziewięćdziesiąt siedem, na y, spłatę y, pożyczki y, tej, tego zadłużenia rządowego, to jest razem y, dziewięćset siedem miliardów. A budżet został zatwierdzony w wysokości jeden i siedem tryliona, a specjaliści twierdzą, że będzie to kosztowało ponad dwa tryliony. Proszę Państwa, nie mamy pieniędzy, Ludzie mieszkają pod mostami, weterani popełniają samobójstwa, a my dajemy lekką ręką do Ukrainy czterdzieści pięć miliardów. To, że pomagamy, żeby, żeby walczyć z Rosją, to jest jedna, ale dajemy to bez kontroli. Bez kontroli. Jedyna rzecz, duża, duża część tych pieniędzy pójdzie na, na uzbrojenia. Oczywiście uzbrojenie produkowane prawdopodobnie w większości w Stanach Zjednoczonych. To jest jedyny plus tego. Ale nie mamy kontroli, gdzie te pieniądze idą, jak są rozdzielane, czy są y, y, prawidłowo, powiedzmy, wykorzystywane. Y, to jest raz. Druga rzecz. W tym całym, w tym całym y, billu jest no, cała, cała masa, cała masa rzeczy, które no, stawiają y, y, włosy na jeża, y, jak to ma włosy, jak nie, to, ma, to mu tylko ciarki przechodzą. Proszę Państwa, czterysta dziesięć milionów na zabezpieczenie granic. Ale broń Boże, nie naszej południowej granicy, tylko granic w Egipcie, w Tunezji, w Jordanie, w Omanie i w Libanie. My dajemy tam, a tutaj prawie trzy miliony ludzi do tej pory weszło nielegalnych przez granicę, bo granica nie jest strzeżona. A proszę Państwa, sześćdziesiąt pięć milionów na odnowienie populacji a, a, salmona w Atlantyku. No, powiedzmy dobrze, lubię ryby, wszyscy lubimy ryby. trzy i sześć miliona na, na, na taki trail, na taką ścieżkę zdrowia imienia Michelle Obama, bo ona będzie figurowała. Proszę Państwa, trzy i sześć miliona to kawał highwayu można wybudować, a nie ścieżkę zdrowia dla Michelle Obama. dwieście, dwieście milionów to promote gender equity and equality. Proszę Państwa, to jest, to jest szaleństwo z tym gender. W wojsku mają znieść, powiedzmy, procedurę, że już nie będzie, że żołnierz nie będzie odpowiadał yes sir, yes ma'am, tylko nie wiadomo co. <laughs> Także, także, także to są, no, z jednej strony śmiech, z drugiej strony, no to jest, to jest, to jest, to jest tragedia. trzy miliony na, w Nowym Jorku na muzeum y, y, prosty, tych nie prostytutek, tylko, ty, tylko lesbian i, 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 i gejów. trzy miliony na, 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 na muzeum w Nowym Jorku. Rząd praktycznie bankrutuje, bo nie ma pieniędzy, a trzy miliony na muzeum dla gejów. No to jest, to jest shame. A, no i, tak, i takich mnóstwo takich pet pra-, projects pełno. Cały budżet został opracowany przez dwóch emerytów, którzy odchodzą, którzy już nie będą odpowiedzialni, bo już od pierwszego stycznia już nie będą odpowiedzialni za nic. Oni przygotowali ten, ten cały projekt. Obaj panowie, no, Strasznie długo byli w rządzie, strasznie długo byli w rządzie. Zresztą, zresztą cały, cały Senat, cały Senat jest, no, wydaje mi się, przestarzały strasznie. Proszę Państwa, dam Wam przykład. Pan Shelby i pan, i pan Leahy, którzy właśnie odchodzą, razem służyli osiemdziesiąt cztery lata. We, we, pół, czyli gdzieś tam po czterdzieści dwa lata każdy, mniej więcej. Proszę Państwa, jest w tej chwili w Senacie jest dwóch senatorów powyżej dziewięćdziesiątego roku życia, czterech senatorów powyżej osiemdziesiątego roku życia i proszę Państwa, trzydziestu, trzydziestu dziewięciu powyżej siedemdziesiątego roku życia. Także tych paru młodszych, którzy zostali wybrani w tej chwili, to jeszcze, jeszcze nie robi wiosny, bo jeszcze no, w, w, w Senacie no, tak brzmi domem starców. Proszę Państwa, ja sam jestem stary, nie mam nic przeciwko starym ludziom, ale uważam, że starsi ludzie powinni służyć jako doradcy, jako, jako powiedzmy taki języczek uwagi, który może pogrozić palcem, ale nie którzy, ludzi, którzy rządzą. To jest, to jest, to jest, to jest pomyłka. No. Sprzedaż nowych domów wzrosła o pięć i osiem dziesiątych procent, gdzie do tej pory wszystko jechało na dół. Sprzedaż używanych domów spadła o, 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 o prawie czterdzieści procent w stosunku do, <clears throat> do początku do zeszłego roku. <clears throat> Dlaczego? Co się stało z tymi nowymi domami? Proszę Państwa, otóż nowe domy są sprzedawane przez, przez deweloperów, przez duże firmy i ci są, no, ba, inaczej, używają głowy do sprzedawania. Po prostu jeżeli nie szło za jakąś tam cenę, to obniżyli trochę, bo, bo ceny, ceny powiedzmy nowych domów y, troszeczkę spadły. Niedużo, ale spadły, ale to już jest zachęta dla kupujących. Druga rzecz, y, deweloperzy używają y, też głowy i wykorzystują nowe możliwości, nowe, y, możliwości, inne możliwości finansowania, czyli jeżeli mortgage były powiedzmy po siedem procent, w tej chwili dzięki Bogu zeszły tam gdzieś do, do sześć dwadzieścia pięć, ale w dalszym ciągu jest to wysoko, porównując powiedzmy oprocentowania z zeszłego roku, ale w tej chwili jest możliwość tak zwanego buy down, czyli a, sprzedający może zafundować kupującemu kupno oprocentowania w dół na dwa lata, na trzy lata, na rok i to zachęca, bo zupełnie inaczej się kupuje, jak pożyczka jest na, na pięć procent niż jak jest na siedem procent albo jak jest na cztery procent. Warto popatrzeć na, na ja często mówiłem, wspominałem Państwu w tym programie o, o O, o nitrogenie, o nowym, powiedzmy nowym, to nie jest nowe, ale, ale o napędach nitrogenowych. Są one jeszcze no parę lat do tyłu, ale, ale wydaje mi się, że jest to przyszłość. Pamiętacie Państwo, Plug Power, Plug Power na początku zyskał bardzo dużo, teraz przystanął, bo no jest pro, pro, problem z produkcją nitrogenu, bo nitrogen jest trochę za drogi, żeby no, mógł wejść tak bardzo mocno komercyjnie. Ale, proszę Państwa, jest nowa firma, nazywa się Vision Energy Corporation. Symbol giełdowy V E N G, V E N G. Warto zwrócić uwagę na tą firmę, dlatego że ta firma buduje w Europie i nie tylko w Europie nowe zakłady produkujące hydrogen i, i powiedzmy system rozprowadzania hydrogenu. Proszę Państwa, Europa jest, wiadomo, jest w kryzysie energetycznym olbrzymim, chwyta się wszystkiego, także jest powrót energii atomowej i również hydrogen jest praktycznie na pierwszym, na pierwszym miejscu. Także, także tutaj i tutaj jaka jest ciekawostka w tym wszystkim? Pamiętacie Państwo, jak Tesla jechała bardzo mocno do góry? Tesla, wszyscy się dziwili, że cały czas nie mogą nadążyć z produkcją, cały czas tam jeszcze nie, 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 nie uzyskali, powiedzmy, opłacalności, a stock jechał do góry niesamowicie. Dlaczego? Dlatego, że Tesla zarabiała więcej na tak zwanych carbon credit, na tych kredytach, które państwo dawało za, za oszczędzanie energii. I to były miliardy dolarów, które Tesla dostała właśnie za ten carbon credit. I w tej chwili ta Vision Energy Corporation również dostaje te carbon credits. Także ta firma ma szansę pójścia do góry. Specjaliści twierdzą, że w tym w przyszłym dwudziestym trzecim roku prawdopodobnie rzędu czterysta procent, a powiedzmy docelowo około dziesięć tysięcy procent. Tak to może pójść, bo w momencie, jeżeli się powiedzmy świat przekona, że nie ma nic lepszego jak, jak darmowa energia, bo nitrogen produkuje się praktycznie <laughs> z powietrza, także, także prawdopodobnie, no cóż, ci, co nie zainwestują, to będą się tak czuli, jak ci, co nie zainwestowali w Exxon, jak Rockefeller założył, albo na początku w Tesla, albo w Google i tak dalej. Także warto popatrzeć. Do usłyszenia za tydzień.